Za wami mecz z G K S-em Tychy, wysoko przegrany mecz, więc czy po takim meczu można wskazywać jakiekolwiek pozytywy?
Myślę, że nie. Ja ogólnie nie pamiętam takiego nigdy meczu, nawet w swojej przygodzie hokejowej, żebyśmy przegrać osiemnaście zero. Z pozytywów no, nie ma co tu określić, ale jak mam ogólnie powiedzieć, no to zawod-, jest nas strasznie też mało i brakuje nam zawodników, brakuje nam sprzętu przede wszystkim, no i też moim zdaniem zarząd powinien coś w tym kierunku robić, żeby pozyskać jakichś nowych zawodników, e, i uregul-, jakby uregulować te wszystkie kwestie, które są zarówno organizacyjne, jak i finansowe, zawodników, wszystko. No, tak, tak naprawdę należałoby tutaj poprawić ogólnie cały system tutaj działania. Ja ogólnie po tym meczu no, naprawdę nie potrafię wam cokolwiek powiedzieć. Jestem bardzo zawiedziony, załamany, także myślę, że większość zawodników ma dość już tak naprawdę takiego, nie wiem, jakby funkcjonowania. Przychodzimy naprawdę, dajemy z siebie wszystko, zostawiamy serce na lodzie, a nic z tego tak naprawdę nie mamy.
Dobrze, ciężko jakoś odpowiedzieć na to, co, co mówisz, bo pewnie w ogóle ciężko wam jest się skupić na, na grze, tak?
Tak, dokładnie.
Jeśli jest tyle problemów, o których teraz wspomniałeś.
No tak jak wspomniałem, mamy ogrom problemów, które nie potrafią nam się w stu procentach skupić na hokeju. Mam nadzieję, że zarząd coś zrobi z tym po prostu i po tej przerwie reprezentacy-, reprezentacyjnej wejdziemy z świeżą głową. Mam nadzieję, że się coś trochę poukłada.
Znaczy w ogóle mo- można mówić, że poziom rywala ma jakieś dla was znaczenie, jeśli chodzi o, nie wiem, wasz cel na ten mecz? Bo inaczej pewnie się gra z, no właśnie G K S-em Tychy niż na przykład z Sanokiem.
No, znaczy, no, znaczy, no wiadomo, że gramy typowo defensywny hokej. Mało nas jest, mało zawodników. Trener też jakby nie ma za bardzo nam co powiedzieć. No, musimy się bronić, mam, mo-, mamy się bronić. No i tyle. No.
Już abstrahuję od samego wyniku dzisiaj, ale czy takie mecze według ciebie są bardziej motywujące niż taki na przykład mecz z Sanokiem? Bo tutaj walczycie z liderem, tam walczycie z drużyną z dołu tabeli, no ale jednak ze swoim takim sąsiadem w tej tabeli możecie walczyć o jakąś poprawę swojej pozycji, więc które te mecze są, wy-, wyzwalają jakąś większą motywację?
Tak, tylko wracając do tego meczu z Sanokiem, tam jeszcze mieliśmy troszkę więcej zawodników. Dzisiaj wypadł Tomek Szczerba, tak samo nie grał Adrian Słowakiewicz, trochę nas już było ba-, bardzo mało w boksie, tak samo no, dwie, dwie piątki były z pierwszej ligi wzięte. Nas naprawdę zostało liczyć na jednej re-, na jednej ręce zawodników, którzy graliśmy, nie?
To można mówić, o co teraz w ogóle gracie? Czy to jest taka gra po prostu, żeby przetrwać, żeby przetrzymać ten okres?
No, gramy po to, żeby no, nie, dla kibiców graliśmy, no, ale ciężko się gra, jak nas jest po prostu nie, mało, niedużo. Ciężko z tymi problemami, jakby no, wszystko się nasuwa w jedno, cały czas myślisz o tym, żeby po prostu no, przetrwać, tak jak pan mówi.
To jeszcze może na koniec zapytam właśnie o to, co powiedziałeś, czyli o to, że mieliście no, dużo zawodników z tej młodzieżowej drużyny. Czy według Ciebie dla nich to jest taka, no nie, takie światełko w tunelu, że oni się będą ogrywać i gdzieś ta przyszłość będzie w jakichś takich kolorowych barwach się pisała?
Znaczy, no, na pewno nie jest łatwo grać takiego meczu, gdzie dostajesz osiemnaście zero i dla tych chłopaków myślę, że też to siada tak troszkę na głowę, nie? Powinni być wdrażani stopniowo, a nie, że też grają wszyscy jakby, ja wiem po, swo-, po swoim doświadczeniu jakby, że inaczej się gra, z-, jak ma się zawodników jakby doświadczonych w piątce, którzy też potrafią przytrzymać krążek i tak dalej, a po prostu wrzucenie jakby na pożarcie, nie?